Więc ja na wstępie chciałbym podziękować organizatorom za możliwość rozmawiania chwilę o rzeczy samej w sobie i co na ten temat ma do powiedzenia Hegel. A ponieważ obawiam się, że mogę się nie zmieścić w czasie, a moje wystąpienie będzie miało bardziej formę odczytu, a niż jakiegoś frywolnego, um, frywolnej wypowiedzi, ale przygotowałem prezentację z obrazkami, więc mam nadzieję, że was nie zanudzę na amen. A, Okej, widzę, że już jest.
Już jest, tylko trzeba teraz odpowiednie okno znaleźć.
Spoko. To ja na wstępie chciałem zarysować mniej więcej, co się dzieje w krytyce czystego rozumu, ale założę, że mniej więcej wszyscy wiedzą, czy, na czym polega przewrót kopernikański u Kanta. Czyli tak, no tutaj mamy caput mortuum, a jak mówiłem, są obrazki. Więc przechodząc może do krytyki czystego rozumu, a tutaj pozwoliłem sobie na uproszczoną, na uproszczony diagram, co się dzieje mniej więcej w krytyce czystego rozumu, oczywiście bardzo hasłowo i, i skrótowo, a więc no, nie będę się rozwodzić, więc tylko zasygnalizuję, że tak, mamy dwa pnie poznania, samorzutny intelekt i naoczność o pasywnym charakterze, a materia przechodzi, można by tak powiedzieć, przez filtr, jakim są czas i przestrzeń, a, a intelekt i tak, tak rodzi się zjawisko. Z kolei intelekt samorzutnie jakby narzuca swoje dwanaście kategorii na owe zjawisko i przekuwa, przekuwa owo zjawisko na doświadczenie. I tak mniej więcej z grubsza według Kanta tworzy się doświadczenie. I oczywiście całą tą, cały ten, ten proces spina transcendentalna jedność apercepcji, czyli owe słynne ja myślę, które <clears throat> towarzyszy wszystkim przedstawieniom. No i chciałbym się skupić na tej materii i relacji między materią a rzeczą samą w sobie, która jest nieoczywista, żeby no właśnie zarysować, jak, dlaczego Kant musi zapostulować tą rzecz samą w sobie i co na ten temat ma do powiedzenia później Hegel. Więc teraz już przechodzę bardziej do czytania niż, niż prezentowania. Warto zauważyć, że nawet inicjalna materia zmysłowa, która przechodzi przez, jeśli można tak to nazwać, czasoprzestrzenny hardware podmiotu, ma charakter epistemiczny. Już znajduje się w pewnym sensie po stronie podmiotu poznającego, poznającego. Oznacza to, że w kantowskiej wizji struktura poznawanej rzeczywistości ma charakter podmiotowo-przedmiotowy. Kant, wykazując, że podmiotowość i przedmiotowość mają to samo źródło w poznającej samoświadomości, znosi dogmatyczny podział między nimi. Wraz z owym scaleniem podmiotu i przedmiotu Kant przezwycięża kartezjański dualizm, który stawiał naprzeciw sobie dwie substancje: podmiotowe myślenie oraz, pod, oraz przedmiotowo poznawany świat. Jak łatwo zauważyć, a w tak idealistycznej wizji poznania oczywiście pojawia się e, ryzyko popadnięcia w solipsyzm. E, narzuca się pytanie, skąd z kolei bierze się sama materia, tak? Więc a rozsądek domaga się pewnego substratu, z którego owa materia może się wyłonić. Tym samym pojawia się pojęcie rzeczy samej w sobie. Nie można, nie można jednak jej uznać za przyczynę materii, gdyż kategoria przyczynowości dotyczy tylko obiektów postrzeganych przez czyste formy naoczności i tak dalej. Rzecz sama w sobie nie jest przedmiotem, wobec którego rozum teoretyczny mógłby się odnieść. Jest raczej pojęciem granicznym, wyznaczającym granice poznania i pełniącym negatywną funkcję dla rozumu teoretycznego. Nie można poznać rzeczy samej w sobie, ponieważ wtedy musielibyśmy ją shipostazować, uprzedmiotowić w pewnym sensie, podczas gdy można ją jedynie zapostulować. W takim sensie numen musi stanowić pewnego rodzaju tło, którego niemożliwe jest uchwycenie intelektualne. Można powiedzieć, że rozum teoretyczny, aby zrozumieć sam siebie, jak działa, mm, potrzebuje założyć, zapostulować pewnego partnera, coś drugiego obok przedmiotu poznania. Właśnie tą potrzebę dualizmu e, intelektu w kontekście myśli Kanta będzie później eksplorować e, Hegel właśnie. E, aby dopełnić zarys krytycznego przedsięwzięcia Kanta, należy oczywiście rozważyć nie tylko intelekt i zmysłowość, lecz również rozum, Vernunft. Oprócz intelektu, który określa i ujednolica przedmioty poznania, istnieje również siła, która dąży do najwyższej jedności poznania, czyli rozum. Według Kanta to właśnie w tej potrzebie rozumu do ciągłego oszukiwania nieuwarunkowanego w tym, co uwarunkowane, znajduje się źródło powstania dziedziny metafizyki. W swoim poszukiwaniu najwyższej jedności znajduje nie jedną, ale nawet ale trzy idee, czyli przedmiot racjonalnej psychologii, przedmiot transcendentalnej kosmologii oraz przedmiot teologii naturalnej. I jak wiemy, rozum, który traktuje idee jako przedmioty intelektu w celu ich poznania, z konieczności popada w błąd i wikła się w sprzeczności. Poznanie w przypadku idei, poznanie w przypadku idei rozumu okazuje się tylko pozorne. Według Kanta prawdziwe rozszerzenie wiedzy jest możliwe tylko, kiedy kategorie intelektu zostają zastosowane do doświadczenia ujętego przez naoczność. Rozum teoretyczny z konieczności ulega złudzeniu w momencie, kiedy stosuje kategorie wobec idei rozumu i traktuje je jako osobny przedmiot poznania. W ten sposób idee, idee ulegają fałszywej substancjalizacji, hipostazie i rozum z konieczności wikła się w sprzeczności.
Teraz przechodząc do myśli Hegla, na wstępie warto zauważyć, że berliński filozof docenia dzieło Kanta głównie za dwie rzeczy, a przynajmniej o tych dwóch rzeczach będę dzisiaj mówić, czyli za jego idealistyczne ujęcie oraz za wykazanie, oraz za wykazanie przez Kanta konieczności sprzeczności w myśleniu. Po pierwsze, Hegel dostrzega wartość w tym, że Kant ukazuje współzależność między naocznością a intelektem w procesie poznania. Jak czytamy w jego wczesnym tekście Wierze i wiedzy, filozofia kantowska ma tę zaletę, że jest idealizmem, ponieważ pokazuje, że ani pojęcie w izolacji, ani naoczność w izolacji nie są w ogóle niczym, że myśli bez treści naocznej są puste, a dane naoczne bez pojęć ślepe. Hegel wielokrotnie podkreśla w swoim systemie współdeterminację elementów składających się na poznanie i na rzeczywistość w ogóle oraz jak oddzielanie owych elementów od całości i rozpatrywanie ich jako izolowanych idei prowadzi z konieczności do pustych abstrakcji. Tak więc ukazanie przez Kanta sprzężenia między naocznością a pojęciami intelektu zdecydowanie rezonuje, rezonuje z heglowską wizją całości rzeczywistości jako systemu naczyń połączonych, a zjednoczonych w jedności absolutu, ale to jest inna historia. Jednak po krótkiej aprobacie Hegel szybko przechodzi do zaciekłej krytyki filozofa z Królewca. Główny zarzut, zarzut postawiony Kantowi można streścić hasłowo jako niepełna lub nieudana próba przezwyciężenia dychotomii między podmiotem a przedmiotem poznania. Choć w krytyce czystego rozumu dokonuje się rzeczywiście wyjście ponad kartezjański dualizm substancji poprzez ukazanie wspólnego źródła podmiotowości i przedmiotowości, to jednak na koniec tego scalającego ruchu pozostaje resztka oddzielenia między tym, co znane, a tym, co inne, niepoznawalne, czyli rzeczą samą w sobie. Choć to, co poza podmiotem poznającym, jest całkowicie puste, pozbawione jakiejkolwiek określonej treści, to dychotomia między ja a tym, co inne, pozostaje. Trzeba wspomnieć, że już Fichte, a za nim Schelling widzieli w rzeczy samej w sobie po prostu niedokończoną robotę. Kant uwalnia się z ciasnego ego cogito przeciwstawionemu światu, osiąga jedność świadomości i świata, tylko żeby wycofać się w ostatnim momencie i pozostać w myśleniu dualistycznym. Fichte szybko uporał się z rzeczą samą w sobie, uznając ją tylko za projekcję ja. No bo kto wyznacza granicę rozumu i kto uznaje, co da się poznać, a co nie? To świadomość właśnie. Um, tym samym wykazując źródło rozdzielenia między fenomenem a, fenomenami a numenami w ja przez duże J, Fichte dopełnia swoją idealistyczną wizję, której sam Kant chciał uniknąć. A podobną interpretację rzeczy samej w sobie możemy znaleźć u Hegla. W Encyklopedii Nauk Filozoficznych określa on, jako on, określa on ją jako tytułowe caput mortuum. A jest to termin alchemiczny, który oznacza resztkę, bezwartościową pozostałość po procesie destylacji lub sublimacji. A dla Hegla owo, owym procesem miał być, e, miało być dedukcyjne wykazanie podmiotowo-przedmiotowego charakteru jedności rzeczywistości i przeniesienie metafizyki na pole idealizmu.
Jednak Kant zostawia otwartą furtkę, przez którą wdziera się z powrotem rozdzielenie między obiektywnością a subiektywnością, podział na tą i tamtą stronę. Szansa na osiągnięcie jedności zostaje utracona. Aby wyjaśnić bliżej, o co chodzi w heglowskim dążeniu do jedności oraz czym jest owa tajemnicza tamta strona, która pojawia się po raz, raz po raz na drodze świadomości ku poznaniu samej siebie, trzeba przytoczyć drugi punkt filozofii krytycznej, który spotkał się z uznaniem Hegla, czyli wykazanie przez Kanta, że koniecznie popadamy w sprzeczności, gdy stosujemy kategorię, kiedy stosujemy kategorię intelektu w odniesieniu do idei rozumu. Jak czytamy w encyklopedii, tę myśl, że sprzeczność, którą wznoszą określenia, które wnoszą określenia rozsądkowe w to, co rozumowe, wynika z samej istoty rzeczy i ma charakter konieczny, należy uznać za jeden z najważniejszych i najgłębszych postępów osiągniętych, prze, osiągniętych w ostatnich czasach przez filozofię. Niemniej jednak autor encyklopedii chce iść o krok dalej. Chce wykazać, że intelekt, tudzież rozsądek, wikła się w nieuniknione antynomie nie tylko gdy zajmuje się ideami rozumowymi, ale że sprzeczność jest nieodzownym elementem samej natury myślenia rozsądkowego. Stanowi to moment dialektyczny myślenia. Jak zauważa profesor Nektarios Simnatis, choć Hegel poprzez dialektykę dąży, dąży do sublimacji sprzeczności, to w przeciwieństwie do Kanta owe sprzeczności nie są dla niego iluzoryczne ani subiektywne. Berliński filozof bardzo wyraźnie stwierdza, że sprzeczność ma charakter obiektywny i jest sposobem, w jaki istnieje i rozwija się całość rzeczywistości. Nie jest to zwykła sprzeczność w myśli, ale sprzeczność w samych rzeczach. Jak czytamy w nauce logiki, wszystkie rzeczy są w sobie samych sprzeczne. I to właściwie w tym sensie, że to właśnie twierdzenie, w przeciwieństwie do wszystkich innych, wyraża raczej prawdę i istotę rzeczy. Aby rozjaśnić, czy miała być owa immanentna sprzeczność wszystkich rzeczy, e, trzeba rozważyć, czym dla Hegla jest rozsądek, a Verstand, a czym rozum, Vernunft. A choć rozróżnienie Verstand i Vernunft występuje oczywiście już u Kanta, to można powiedzieć, że za profesorem Siemkiem, że Hegel odwraca znaki wartościowania między tymi dwoma terminami. Co ciekawe, różnicę tą oddają polskie przekłady tych dwóch klasycznych filozofów. W przekładzie Ingardena kantowski Verstand tłumaczy się zazwyczaj jako, tłumaczy się po prostu jako intelekt, podczas, podczas gdy sam termin, ten sam termin niemiecki u Hegla tłumaczony jest zwykle jako rozsądek, co oddaje w pewien sposób charakter postawy tego filozofa wobec tej władzy poznania, w takim sensie, że to jest tylko rozsądek, li rozsądek.
Rozsądek w heglowskiej wizji, w heglowskiej myśli, to władza myślenia abstrakcyjnego i dyskursywnego, która rozcina rzeczywistość, buduje sztywne pojęcia i odróżnia je od siebie nawzajem, jednocześnie ostro je sobie przeciwstawiając. Tak więc można wyczuć tu jeszcze duch kantowskiego Verstand. Podmiot, poznając, podmiot poznający posługuje się pewnymi integralnymi kategoriami, za pomocą których nadaje sens doświadczalnej, doświadczanej rzeczywistości. Rozsądek używa kategorii jako pewnego rodzaju szablonu, w które wkłada postrzegany świat. Tym samym, mając jako fundament prawa logiki formalnej, czyli zasady niesprzeczności wyłączonego środka, ujmuje rzeczywistość jako zbiór stałych określeń i relacji. Jedna rzecz jest albo P, albo nie P i nie może być niczym pomiędzy. Jak zauważa Hegel w swojej przedmowie do fenomenologii ducha, prawda i fałsz uchodzą za osobne istoty, izolowane i stałe, nie, ma, nie mające ze sobą nic wspólnego. Myślenie jako rozsądek poprzestaje na trwałej określoności i na tym, co odróżnia ją od innych określoności. Działanie rozsądku oddziela istotę rzeczy od rzeczy samej, czyli abstrahuje. Tym samym nie jest w stanie ująć zmiany i rozwoju procesów, ponieważ utrwala przedmioty jako dane i niezmienne. Według Hegla myślenie rozsądkowe doprowadzone do swoich konsekwencji jest w stanie dostrzec w istocie każdej rzeczy to, co Hegel nazywa momentem negatywnym, czyli dialektycznym. Otóż okazuje się, że każde pojęcie implikuje swoją negację, ponieważ musi ono istnieć, ponieważ może ono istnieć i być określone tylko przez, przez to, czym nie jest. Na przykład idea skończoności musi istnieć na tle skończoności, przepraszam, na przykład idea skończoności musi istnieć na tle swojej negacji, czyli nieskończoności, aby być tym, czym jest. W tym sensie w istnieniu wszystkich pojęć zawarta jest ich negacja, która je determinuje, określa. Nie istnieje afirmacja bez negacji. Tym samym każde pojęcie ukazuje się jako wewnętrzna sprzeczność. Rozsądek, operując na statycznych relacjach i, i ze swojej natury rozdzielając i usztywniając to, co połączone i w ruchu, abstrahuje afirmatywny moment od negatywnego i rozpatruje je jako osobne i oddzielone od siebie pojęcia. Logika rozsądku nie jest w stanie uchwycić jednoczącego momentu przejściowego między oddzielnie pojmowanymi aspektami swojego przedmiotu, przez co nieustannie skazana jest na rozbijanie na jedną stronę i na drugą stronę. Poprzez, poprzez unieruchomienie tych stron pomija ona relację i proces przejścia z jednej, z jednej do drugiej. Rozsądek chwyta raz jedno, raz drugie, nie dostrzegając ich wewnętrznej jedności i wzajemnej zależności, a także ignorując wewnętrzną naturę tej sprzeczności. Jak zauważa Hegel, w wyniku tej sprzeczności, i tutaj cytat, pozostaje zewn- e, e, w wyniku tego sprzeczność, cytat, pozostaje zewnętrznym odbiciem przeciwstawnych określeń, a rozsądek koncentruje się tylko na tych dwóch określeniach, nie zwracając uwagi na ich przejście, które jest istotą sprawy. Koniec cytatu. Rozsądek e, Chyba mi się włączyła prezentacja, ale no, został tylko jeden slajd, ale e, no jeśli myślimy to tu. E, rozsądek, trzymając się logiki formalnej, e, nie może ująć tej relacji sprzeczności w swojej całości, e, więc zostaje mu oscylowanie między przeciwsta- przeciwstawnościami. Wyjściem z tego impasu, w który wpada rozsądek, jest myślenie rozumowe, czyli moment spekulatywny. Hegel postrzega rozum jako tą władzę poznania, która wznosi się ponad podzielony świat rozsądku i która zdolna jest ująć wewnętrznie sprzeczną naturę rzeczy w swojej całości, w swojej całości i procesualności. A moment spekulatywny e, dla Hegla mm, polega właśnie na ujęciu przeciwieństw w ich jedności, czyli tego, co pozytywne w tym, co negatywne. A jest to moment najważniejszy, ale jak czytamy we wstępie do logiki, do nauki logiki, dla jeszcze niewprawionej, skrępowanej władzy myślenia, rzecz najtrudniejsza. Owo rozumienie, owo rozumowe zniesienie różnicy Hegel określa jako Aufhebung, co można przetłumaczyć jako sublimacja właśnie. Termin ten ma trzy znaczenia: zniesienie, zachowanie oraz podniesienie. Czyli w kontekście sprzeczności możemy rozumieć owy proces w trzech walorach. Istniejąca wcześniej antynomia zostaje zniesiona w tym sensie, że w całości jako jedności nie może być żadnej relacji, która z definicji wymaga pewnej wielości rzeczy. Jednocześnie sprzeczność jako relacja dwóch elementów zostaje zachowana jako pewien prawdziwy moment całościowego ruchu. Tym samym podniesienie jest rozumiane w tym sensie, że wznosimy się na wyższy poziom poznania i ujęcia totalności prawdy, której wcześniej jawił nam się tylko pewien fragment lub aspekt. Jeśli w rozsądku nasze myślenie jest uwięzione w karbach alternatywy logicznej albo albo, tak można powiedzieć, że w myśleniu spekulatywno-rozumowym mamy możliwość ujęcia totalności jako tak oraz. Tą, tą metodą Hegel chce przywrócić myśleniu jego naturalny ruch, który odpowiada dialektycznemu, racjonalnemu ruchowi rzeczywistości. To, co wcześniej wydawało nam się statyczne i raz na zawsze dane jako odseparowane, trwałe relacje, które stanowią całość możliwej do osiągnięcia prawdy, teraz stają się tylko częścią ogólnego obrazu rzeczywistości, a jednym z momentów ciągłego ruchu, procesu. W ten sposób filozof e, pragnie uczynić zakrzepłe myśli płynnymi, jak czytamy w Fenomenologii ducha. Właśnie w tym kontekście widać, czym e, dokładnie jest dla Hegla pojawienie się rzeczy samej w sobie, a w przewrocie kopernikańskim Kanta. W encyklopedii czytamy: Rzecz, rzecz sama w sobie oznacza przedmiot, o ile abstrahuje się od wszystkiego, czym ona jest dla świadomości, od wszystkich jego określeń czuciowych, jak też od wszystkich dotyczących go określeń myśli. Można łatwo dostrzec, co pozostaje. Całkowity abstrakt, całkowity abstrakt, zupełna pustka, coś określonego już tylko jako tamta strona. To, co negatywne w stosunku do wyobrażenia, czucia określonego, do wyobrażenia czucia określonego myślenia i tak dalej. Już ostatnia strona.
Tak więc rzecz sama w sobie jest prostą negacją, drugą stroną tego, co jest, czyli podmiotowo-przedmiotowej rzeczywistości. Kant, trzymając się myślenia rozsądkowego, nie może zobaczyć jedności i współokreśloności tych dwóch sfer, jakimi są numen i fenomen. Więc zostaje przy ich zewnętrznej określonej relacji, trzyma się prostej i stałej dwoistości. Dla Hegla rzecz sama w sobie jest pustą stroną negatywną fenomenu, którą koniecznie widzi rozsądek jako tamtą stronę, lecz nie jest w stanie ująć ich wspólnej jedności. Nie może zobaczyć, że są to dwie strony tego samego medalu. Warto wspomnieć, że całą fenomenologię ducha można interpretować jako podróż samowiedzy w znoszeniu podziału między podmiotem a przedmiotem, podczas, podczas do której podróży świadomość raz po raz stawia sobie nieświadomie jakąś tamtą stronę, od której się oddziela, po czym gdy uświadamia sobie ten ruch stawiania tamtej strony, powraca do siebie z powrotem do jedności. Tak na przykład w sile rozsądku, a w sile i rozsądku, czyli rozdziale fenomenologii ducha, świadomość rozdziela rzeczywistość na sferę zjawisk i sferę kryjących się pod, nich, pod ich powierzchnią naczelnych zasad natury. A po uzmysłowieniu sobie, że to sama świadomość nadaje owe prawa, podział na to, co iluzoryczne i powierzchowne po tej stronie, a to, co prawdziwe i ukryte po tamtej stronie zjawisk, zostaje zburzony i świadomość, poznając samą siebie, staje się samoświadomością. Podobny ruch następuje, kiedy, tak, podobny ruch następuje, kiedy świadomość nieszczęśliwa upatruje swojej, swoją esencję nie w sobie samej, tylko w transcendentnym Bogu, od którego jednostka jest całkowicie oddzielona, co czyni ją nieszczęśliwą. Po nieudanych próbach ascezy, jedyne co pozostaje świadomości nieszczęśliwej, to poddać się, porzucić swoje mniemanie o swojej jednostkowości i zaprzestanie trzymania się kurczowo dualistycznych ram myślowych. A świadomość, wypuszczając z rąk swoją zakrzepłą myśl o swojej oddzielności od absolutu, wkracza w sferę rozumu. A absolut staje się całkowicie immanentny. Jest tu i teraz, obecny w, ty, w i przed świadomością, a tym samym tamta strona znika. Na zakończenie chciałem, chciałbym tylko podkreślić, że Hegel a nie interpretuje podziału sfery numenów i fenomenów w naiwnym metafizyczny, w naiwnym metafizycznym duchu dwóch światów, który wyśmiewa na przykład Nietzsche w Ludzkie arcyludzkie. Hegel chce raczej zwrócić uwagę na stan świadomości, który zmusza do ujmowania świata w dwoistości oraz czego jest symptomem pojawienia się granicy między tym a tamtym w konstrukcji Kanta. Dla Hegla jest to przejaw samoświadomości, która nie zdołała przezwyciężyć dualizmu na swojej drodze do zjednoczenia z absolutem. W oczach Hegla Kant, próbując uwolnić się od iluzji rozdzielenia między podmiotem a przedmiotem, osiąga niemal sukces, lecz ostatecznie nie udaje mu się całkowicie wydostać, a wznieść na poziom myślenia spekulatywno-rozumowego. Pozostaje w ograniczeniach rozsądku, a dualizm i tamta strona są wciąż obecne w doświadczaniu rzeczywistości. Dziękuję.